Obóz jest bardzo ciężki, przygotowujemy się bardzo mocno i mam nadzieję, że to wszystko zaprocentuje w późniejszych walkach. Wstajemy rano, siódma, mamy zbiórkę, ustawiamy się w linii, śpiewamy hymn, idziemy na rozruch. O jedenastej mamy trening, przeważnie to mamy trening na sali bokserskiej. No i po południu mamy kolejny trening. Albo mamy piłkę, albo mamy kolejny trening na sali bokserskiej. Treningi są albo techniczne, albo treningi na workach, albo wytrzymałościowe, różnie. To jest nasza praca, no. Musimy się poświęcić, musimy się przyzwyczaić do tego i po prostu już nie zwracać na to uwagi. Jedziemy z obozu, wracamy, przepakowujemy się, jedziemy na kolejny obóz, no. Takie nasze życie. Warunki tutaj w Cosach są ogólnie bardzo dobre. Tutaj w Zakopanem bardzo dobre jedzenie, bardzo dobre pokoje, super sala bokserska i nie ma na co narzekać. Naprawdę mam tutaj jak w domu. Czuję, że formę budujemy z obozu na obóz, naprawdę jest forma coraz lepsza. No. Te treningi, nie powiem, są ciężkie, mamy też dużo regeneracji. Naprawdę wierzę, że z formą strzelimy się idealnie na maj. Jestem zadowolony, ciężko pracuję, poświęcam się w stu procentach i mam nadzieję, że wszystko na Mistrzostwach Europy pokażę tą ciężką moją pracę. A główny cel Mistrzostwa Europy trzynastego maja we Włoszech.